Witam, pokażę Wam dzisiaj, jak szybko i skutecznie zdezynfekować klimatyzację w Audi A cztery B osiem. Zaczynamy od wycięcia filtra kabinowego. Dezynfekcja będzie polegała na dezynfekcji parownika. Pokażę Wam, w którym miejscu jest ten parownik takim skonstruowanym sprzętem, czyli kamerką endoskopową, którą wprowadzam do kanału przez filtr powietrza, przez miejsce na filtr powietrza. I pokażę Wam, gdzie jest parownik, a on jest właśnie bardzo blisko i bardzo łatwo do niego trafić. Tutaj już go widać. On jest właśnie do góry i lekko po lewej stronie. Jeszcze inaczej zagnę ten drut. O, teraz o wiele lepiej go widać. I dezynfekcja będzie polegała na spsikaniu parownika preparatem do dezynfekcji parowników. Mam tutaj taki, akurat taki preparat. Ważne jest, aby on właśnie był do dezynfekcji parownika i wprowadzany bezpośrednio na parownik, a nie do żadnych kanałów. To akurat jest jakaś pianka, choć zwykle te preparaty są oparte na izopropanolu, są po prostu sprayami zupełnie płynne. Będę musiał tą rurkę przymocować do druta, aby ją tak samo wprowadzić jak kamerę.
W instrukcji jest napisane, aby wypuścić całą puszkę, więc tak właśnie robię. Zaczyna wylatywać przez kanał. No. Wcześniej korzystałem z preparatu Wurt. On jest właśnie bardziej chyba przyjazny dla użytkownika. Ten preparat przez pół godziny powinien się skroplić i wypłynąć przez otwór yy, spod auta. No nie spodziewałem się, że to tak będzie wyglądać, ale cóż. No, chyba nareszcie się kończy. Teraz muszę to jakoś wywalić, poczekać pół godziny i już będzie wszystko zdezynfekowane. I to jest naprawdę skuteczne. Tak się powinno to robić, taka jest tak jakby też procedura, bo w A S O dokładnie tak dezynfekują klimatyzację. Czyli po prostu wprowadzają preparat bezpośrednio na parownik. Ten jest jakiś taki dziwaczny, bo taka piana, ale takie typowe preparaty, tak jak wspomniałem, są oparte na izopropanolu czy, czy innych alkoholach i są po prostu sprayami, które szybko spływają, ale pewnie to też daje radę.
Wsadziłem już ten filtr z powrotem i tak podsumowując mogę powiedzieć, że ta pianka to jednak nie jest najlepszy wybór jako materiał do dezynfekcji, z tego względu, że po prostu wylatuje jej sporo i zamoczyła mi dywanik i muszę go teraz wysuszyć. Więc ona pewnie jest dobra do takich układów, gdzie nie ma dobrego dostępu do skraplacza, gdzie można tą piankę wpsikać w całą obudowę i ona całkowicie ją wypełni i wtedy będzie dobrze działać, ale w tym samochodzie, w przypadku gdy ten dostęp do parownika jest naprawdę dobry, to chyba jednak lepsze będą takie preparaty mm, płynne, sprayowe, gdzie można bardzo dokładnie i precyzyjnie psikać w parownik. One od razu spływają otworem spod auta i, no i też jako alkohol szybko odparowują, więc nic tutaj nam nie będzie kapało do środka. No ale prawdopodobnie, yy, gdyż <laughs> mam czystą klimatyzację i nie mam brzydkich zapachów, te pianki też są skuteczne i dobrze działają. No ale generalnie chodzi, chodzi mi o to, aby pokazać, jak to się robi, że w tym samochodzie w Audi A cztery B osiem ten dostęp do parownika jest naprawdę dobry i samodzielnie można sobie to szybko zrobić. Szczególnie, że wymiana filtra to cała filozofia przy, przy tej dezynfekcji, a jeżeli już ktoś to robi, to poświęcając dodatkowo kilka minut może zdezynfekować sobie klimatyzację i robić to naprawdę skutecznie i to by było na tyle.